Błogosławiony Jakub Alberione proponuje nam też i zaprasza nas do, do zrobienia sobie też rachunku sumienia z tego, w jaki sposób relacjonujemy się z Bogiem obecnym, żyjącym i działającym w swoim Słowie. Jaka jest nasza relacja z Pismem Świętym, z Ewangelią? I mówi Alberione: niech Pan da nam wszystkim łaskę głębokiego i szczerego rachunku sumienia i stanięcia w prawdzie o nas samych, o tym, kim jesteśmy, czym żyjemy i jak żyjemy. Zapytajmy się siebie, czy i w jaki sposób szanujemy Słowo Boga. Czy Pismo Świę- Pismu Świętemu, Ewangelii okazujemy należny szacunek, cześć i adorację? Czy Księga Ewangelii Pisma Świętego jest przez nas traktowana z szacunkiem? Czy dajemy jej miejsce w naszym życiu, ale też czy dajemy jej miejsce w naszym, w naszych domach, w naszych miejscach życia, pracy? Czy pragniemy mieć ją zawsze w pobliżu, by jej dotykać, by ją czytać, by uczyć się ją wcielać w nasze życie? Gdzie jest w naszym domu czy w naszym pokoju miejsce dla Biblii? Uświadommy sobie, jak bardzo potrzebujemy przezwyciężyć pewnego rodzaju niechlubną, nieszczęsną tradycję zaniedbywania Pisma Świętego, nieprzywiązywania do niej wielkiej wagi, nie dawania jej należnego jej miejsca, nie oddawania jej należytego jej kultu. Nie pozwólmy, by nasza Biblia była zamknięta, by stała gdzieś na półce i się kurzyła, by była jakby zakneblowana i nie mogła do nas przemawiać. Czy znamy i doceniamy zbawienną wartość Pisma Świętego, Słowa Bożego? Czy raczej traktujemy je przedmiotowo, powierzchownie, niedbale? Może nas nudzi, nuży i zniechęca. A może to staje się naszą wymówką? Jak traktujemy Jezusa, który mówi do nas w Piśmie Świętym? Czy Go słuchamy? Jak Go słuchamy? Czy uczymy się Go słuchać tak, jak On tego pragnie?
Czy zależy na, nam na tym w ogóle? Jak czytamy Pismo Święte? Jakie wynosimy z tego owoce? Czy może często, mimo że Jezus mówi, my pozostajemy niewzruszeni i jakby głusi? Są osoby, które szukają sposobności, by czytać, słuchać, rozważać, modlić się Słowem Bożym. Są jak spragnieni, którzy potrzebują i szukają źródła wody. A gdy ją otrzymują, troszczą się i szanują każdą kroplę, bo dobrze wiedzą, jak bardzo jest życiodajna. Czytają, zapisują sobie nie tylko na karteczce, w notatniku, ale zapisują sobie mocno w sercu, w umyśle i rozważają, modlą się Słowem Bożym, Słowem Jezusa, które, do którego wracają wielokrotnie w ciągu dnia, które powtarzają, którym się modlą. A my, jak to jest z nami w naszej codzienności? Pamiętajmy, mówi ksiądz Alberione, że zwłaszcza dla członków rodziny Świętego Pawła, ale i dla wszystkich chrześcijan, czytanie Pisma Świętego, Biblii i nasza relacja z Jezusem, Boskim Mistrzem, musi być o wiele ważniejsza niż czytanie prasy czy innych książek, czy przeglądanie internetu, oglądanie filmów czy telewizji, wiadomości, przeglądanie poczty. Nasza relacja z Jezusem w Słowie Bożym powinna być znacznie ważniejsza niż wszystkie te czynności, które przecież zajmują nam tyle czasu, dajemy im tyle czasu w naszej codzienności. Ile czasu, ile przestrzeni dajemy sobie na nasze spotkanie, na naszą relację z Bogiem obecnym w Jego Słowie. Czytanie i znajomość Pisma Świętego, nasza relacja z Biblią musi stawać się duszą, życiem naszego życia, naszym absolutnym centrum, naszą pasją, naszą zdrową obsesją. Dlaczego? Bo dla nas jest to apostolstwo. To znaczy, że my, budując i przeżywając naszą relację z Jezusem, czytając, medytując, modląc się słowami Ewangelii, Pisma Świętego, I postępując w wierze, zakorzeniając się w Jezusie, przemieniając się w Niego, stajemy się Jego apostołami, to znaczy przedłużeniem Jego obecności w tym świecie, wobec tych wszystkich ludzi, do których Pan Bóg nas posyła. I w tym sensie stajemy się apostołami, kanałami łaski, to znaczy obecnością Boga w tym świecie, wszędzie tam, gdzie jesteśmy, gdzie żyjemy, gdzie pracujemy. Niech Pan nam przebaczy, że wiele razy jesteśmy głusi na to, co do nas mówi, że wolimy pozostawać w ciemnościach, w naszych uporach, w naszych nawykach, uprzedzeniach, ignorancji i głupocie, że często chętniej szukamy i słuchamy ludzi niż samego Boga. Prośmy o przebaczenie i dla nas, i dla wszystkich ludzi, którzy są obojętni, niedbali czy niechętni wobec Słowa Bożego. Aby wszyscy ludzie odnaleźli Boga, odnaleźli wartość relacji, jaką możemy budować z Bogiem poprzez czytanie, medytowanie i modlitwę Słowem Boga. Niech to stanie się doświadczenie i nas, i innych. Bądźmy apostołami Pisma Świętego, bądźmy apostołami Jezusa.